Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami gra Battlefield Play4Free. Jest to kolejna darmowa produkcja, którą postanowiłem się zająć i postanowiłem Wam pokazać, zainteresować Was, gdyż na pewno jest tego warta. Nawet jeżeli posiadacie takie hity jak Battlefield Bad Company 2 czy Battlefield 3, to warto spróbować się właśnie w grze Battlefield Play4Free. Jest ona darmowa, free-to-playowa, więc są mikropłatności, ale one nie jakoś determinują rozgrywki, nie wpływają znacząco na to, co się dzieje w samej grze. Można sobie spokojnie radzić bez płacenia żywą, prawdziwą gotówką. Tak więc cóż, nie pozostaje nic innego, jak przenieść się do właśnie samej gry. A to, co widzicie przed sobą, to jest oczywiście ekran przeglądarki, w którym klikamy Play Now i przenosimy się do samej rozgrywki. Także widzimy się za chwilę. Hej, hej, witam Was ponownie. Jesteśmy już na mapce, także weźmiemy się do akcji. Kilka słów na początek może. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, no to tak jak widzicie, Battlefield Play4Free oferuje nam sporo mapek, mapek bardzo różnych, bo z różnych części Battlefielda, troszkę zmodernizowanych na innym silniku graficznym. Wygląda to całkiem interesująco. Co do samej rozgrywki, no to jak widzicie, naszym głównym celem jest zdobycie punktów, także standardowo, tak jak w Battlefieldzie to zwykło być, mieć miejsce. Jezu, nie wiem, co się podziało, wybaczcie. Ojej, wróg tutaj przejął nam punkt. Świetnie. Teraz my go przejmiemy, jeżeli się uda. Albo i nie. Kurczę, nie wiem, gdzie on był. Pewnie na dachu naprzeciwko. No nic. Jeżeli chodzi o samą strzelaninę, to warto zwrócić uwagę na to, że punkty są naliczane nie tylko za zgony, zabójstwa, tylko również za... Tam ktoś się chowa. Za samo trafienie, draśnięcie, ranienie przeciwnika. O właśnie, tak jak widzieliście teraz. Nie zabiłem, ale trafiłem i za to dostałem punkty.
Punkty oczywiście rozwijają naszą postać i dają nam możliwość zaopatrzenia się, ojej, w nowe bronie, lepsze bronie. I oczywiście, tak jak mówiłem, oto nasz, dobra. Rozwijają naszą postać. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Czemu? Czy to jest autobalancing, który mnie przerzuca, czy co tu się dzieje? Wybaczcie, ale nie rozumiem tego za bardzo. W każdym razie, co do technicznej strony, no niestety jest kilka problemów. Na samym początku już napotkałem problem z niemożnością zmiany rozdzielczości, co mnie mocno zdziwiło, bo grając wcześniej w beta nie miałem takich problemów. No ale cóż. O, camper. O, jest kill assist, bardzo dobrze. Jak widzicie, jest sporo ludzi gra w tą grę. Jest ona dosyć popularna. Wiadomo, jest produktem darmowym ze stajni Battlefielda, czyli w pewnym sensie gry roku, jakby nie było. O, ojej, tam idzie ciężki sprzęt, przyda nam się również dosyć ciężki sprzęt. <laughs> Właśnie nacisnąłem Z, który odpowiada za leżenie w Battlefieldzie trzecim. No niestety. O, tutaj mamy ziomka. Skubaniec trafił we mnie, no. Sama mechanika zabawy jest stricte taka sama jak w standardowych Battlefieldach. Niczym to się nie różni. Jeżeli chodzi o mikropłatności, które są w grze, no to one nie przeszkadzają i możemy śmiało grać, bawić się w Battlefield Play4Free, nie płacąc za nic. Generalnie wszystko da się wywalczyć na polu walki. Są oczywiście bronie, które... Oj, ktoś do mnie strzela. Które można kupić i w pewnym sensie chyba one, z tego co mi wiadomo, dają jakąś tam przewagę nad wrogiem, ale nie jest to jakoś mocno odczuwalne. O, teraz widzicie właśnie, że trafiam kolesia, nie zabiłem go, a dostaję punkty. I to się liczy. Im więcej będziemy brać udział w walce, niekoniecznie zabijać, niekoniecznie być tym, który killuje, tym lepiej i szybciej rozwiniemy swoją postać. Aj.
Tak jak widzicie, mam jednego killa, 3 zgony, a 504 punkty, więc no nie jest najgorzej. Da się tutaj szybko wdrożyć tak naprawdę w tą rozgrywkę. Nie jest ona mocno skomplikowana, więc cóż, pozostaje mi tylko Wam polecić tą grę, zaprosić Was do wspólnej zabawy. Pewnie jeszcze kilka materiałów z tej produkcji nakręcę, jak również z innych free-to-playowych, gdyż są to bardzo dobre produkcje, jest ich już całkiem sporo. O! Trafię? Nie do końca. Trafić trafiłem, ale gościa nie zlikwidowałem. To teraz pytanie, czy to był koleś... Wow! Ze snajperką, czy bez? Raz mi zapieprzy z jakiegoś RPG i na tym się skończy. Czyżby zeskoczył na dół? No i tak jak widzicie, znalazłem sobie dosyć dobry punkt, z którego mogę ostrzeliwać wrogów. Ostrzeliwując ich dostaję punkty nie tylko za to, że ich... No, podbiegniemy tam. Że ich zabiję, ale za to, że w nich w ogóle trafię, więc to jest bardzo dobrym pomysłem moim zdaniem. Aj, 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 aj. Chyba wiedział, spodziewał się mnie, widział mnie na mapie. No nic. Także jeżeli macie ochotę pobawić się w Battlefield Play4Free wspólnie ze mną, to oczywiście zapraszam Was serdecznie, dodawajcie mnie do znajomych, pobawimy się wspólnie na serwerach. No i cóż, to tyle z mojej strony. Tak jak mówię, jeszcze kilka materiałów się pojawi. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej. Postaram się to oczywiście sprostować, odpowiedzieć na wasze pytania. No i to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.